Co się dzieje?
No. A może on po prostu trzyma tą policję tak za jaja? No, dawać żart, że mnie trzyma za jaja. No, come on, come on, no już nadchodzi. Obudziłem się, żeby zobaczyć, że zrujnowali tą grę jeszcze bardziej. Ale nie jestem nawet zaskoczony. Gram w tą grę ostatnie trzy lata i doświad... i już spodziewałem się tego. Teraz naprawdę się przebiliście. Celujmy w sto tysięcy aktywnych graczy pod koniec roku. At Fortnite. Frank Wicks. Co ci Frank zrobił? Liquid Scratch, czterysta tysięcy followerów. Oczywiście anime awatar, anime tło, no bo inaczej być nie może. Sadgę. Nie mogę budować. Nie mogę postawić zamku. Nie. Co teraz? Wszyscy pójdą sobie z Fortnite'a. Nie, bo szczerze, chłopaki, ty i, ty, ja, ty i Torek to jesteście dla mnie tacy przyjaciele, że ja bym was najchętniej owinął w folię bąbelkową. Ty jesteś giga naiwny. Torek, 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 Torek aż tak nie jest. Ale też jak nagle przychodzi osoba, która jest im mega zainteresowana, to ja jak taki starszy brat może za bardzo doszukuję się czegoś negatywnego na siłę. Na zasadzie, no uważaj na nią, bo... A Torek powie, no bo co? No, a ja mówię, no, no bo... No, no właśnie, no właśnie, no bo coś, no nie? Jest szybki manewr. Nas tu nie ma. Proszę. Dzień dobry, nas tu nie ma, nie, nie, nie. To jest w ogóle nieporozumienie, że my tu stoimy. Tutaj kolega, ty... a w ogóle to on będzie zaraz leżał. Tylko ja muszę yy, zajrzeć mu w telefon i zobaczyć, jakiego G P S-a ma. I on w sumie dalej jest ranny, tak. Podoba mi się, że ten czat wygląda tak. Jedna osoba myśli, a napiszę sobie Amogus, pokręcę dupą. I reszta widzi tego, tego, tego jednego typa i myśli, zajebisty pomysł, Amogus! <laughs> Zróbmy to!
Ej, chłopaki, nie chcę być niemiły, ale weźcie liczydło do ręki, co?
A strzelaliśmy do ciebie, bo mi się wydaje, że nie. Dlatego przyjechaliśmy was zebrać.
Wydaje?
No to w takim razie Skar do kieszeni i na komendę, już jesteśmy zawiezieni. O kur... error.
Nie wiem, wydaje mi się, że jesteś głupi.
Wydaje mi się, że pewnie jestem po prostu głupi. Masz rację. Tu?
Tu. Nie. Chyba, nie wiem. A może tak?
Ja pierdolę.
Jednak coś potrafisz w tym, w tym pojeździe.
O, that's so fucking crazy.
Oh, fuck, that's crazy.
Let's go. Chcesz o czymś pogadać?
Mm. Ja kiedy? A, że no ogólnie to się martwiłem o ciebie, bo wczoraj cały dzień cię nie było.
Byłem.
No nie było cię.
Byłem.
Z nami.
Yy...
Carbonara płakał w poduszkę ogólnie rzecz biorąc, ale nie chcę powiedzieć przy chłopakach.
Tak?
No, tęsknił.
Gdybym ci powiedział, prawdopodobnie musiałbyś mnie odjechać.
A, to mi nie mów, ja.
No i krótko, kurwa. Idziemy.
Wiem, że Roman z Montaną.
Nie! Zaraz rozpier... całą przykrywkę, tylko po to, żeby udowodnić, że to nie romans.
Oj, kurde, już przestało padać.
Chili.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witam.
Czy pana, czy mógłby pan na chwilę zsiąść z rowerka?
Ej, no tylko proszę, jak masz mnie brać na ten napad, to odłożę.
Prosiłbym. Nie, nie, nie biorę na, na napad, bym nigdy nie brał.
A.
I'm glad you came along.
Siemka.
Na Florydzie byli złodzieje butów, my będziemy złodziejami roweru.
Ty, Labo, wiesz, co to są Night Sharki, nie?
Tak, wiem, widziałem.
Stój tu, stój tu, Karbo. Pilnuj.
<laughs> Siadł.
No powiedziałem pilnuj, a już odjechałem, nie zdążyłem powiedzieć pojazdu, ale chyba kurwa rozumie, co do niego mówię, nie?
<laughs> Tak, tak, komendy są znane.
Ja pierdzielę, no nie da się z wami rozmawiać.
Też tak miałeś, że jak byłeś mały i grałeś w Call of Duty i tak dalej, to chciałeś być zawsze żołnierzem?
Mhm. No. Nie.
Ja miałem zajawkę, żeby być marinesem kiedyś.
Wiesz dlaczego? Bo nie chciałbym, nie chciałem zginąć. Ogólnie to jest dobry raczej argument. I ja wiem, jakby się moja skończyła przygoda z byciem żołnierzem. Dostałbym jakiegoś randomowego tapa, bo ja mam takie A D H D, żebym się z bunkra wychylił i... Tum, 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 tarararararum, tum, tum, tum. Zacząłbym słyszeć kurwa see you again. A wiesz, a, i na, nawet bym sobie nie zdał sprawy, że tapa dostałem, bo wiesz, ja bym stwierdził, kurwa, ale nudy w tym bunkrze.
Nie, to ja taki notariusz, nie?
Wychyliłbym głowę i nagle... Jeb, nie? I koniec.
Ty, a może trotyl do...
Za zero. I takim, no tak, no ale wiesz, to już wtedy były czasy, gdzie kuj... Dobrze, że dwie minuty, nie? Akurat drzwi sobie wyjmiemy dla lepszej...
Dobrze, że jesteś takim świetnym kierowcą siwy.
Dziękuję ci, Carbonara. No, musisz wziąć tego lokalnego, bo lokalny mi wysadzi furgona. No leży już, spokojnie. Weź, musisz tego lokalnego. Lokalnego! Czy wy kur... mnie słuchacie? Raz!
Pies, pies, pies policyjny, nie pies, że człowiek, tylko pies.
Pies! No! No! No!
Wsiadł mi do Lambo, zajęł mi z Lambo kurwa rzeczy ze schowka i nie chciał kurwa oddać.
Który?
Nie wiem kurwa, który.
Roz... Wylegitymuj.
Psa czy kurwa kogo?
Psa! A czekaj!
Bo to jest pies.
Ty mówisz o zwierzęciu?
Cztery łapy ten pies ma.
A zwierzak ci zajebał!
Zwierzak! Tak wsiadł mi do auta i zajęł ze schowka rzeczy kurwa. I wywiozłem go, bo chciałem zabrać mu te rzeczy. To dojechał Lincoln i mówię Lincolnowi, jak nie odda tych rzeczy, to was zajebie. A Lincoln się śmieje. Ja mówię, liczę do pięciu, zajebie zaraz. On się śmieje. Mówię, dobra, do pięciu liczę. Raz, dwa, cztery, pięć, wyjechałem Lincolnowi, wyjechałem psu i kurwa jazda.
Witam.
To co, chyba wyjedziemy tym Ferrari, co?
Zawsze tak kampisz, czy tylko dzisiaj? Szmato?
Wyjedziemy chyba, co? Wyjedziemy tym Ferrari.
No a co, chcesz zostać w łeb?
Żebym nie musiał... Żebym nie robił dymu na warsztacie. Ja wyjadę grzecznie. Zapraszam.
Na razie coś kiwki jakieś robimy.
Dobra, spróbujcie robić kiwki. Jadę na Carzona dwa radiowozy, jadę na mechanika dwa radiowozy, jadę do Janusza dwa radiowozy, to gdzie my się mamy k***a naprawiać? Było mówione na community meetingu, że mamy się tam nie łapać. Ewron, co wziąć na dzień plecaka? No, słownik bym obstawiał. Byłby dobrym wyborem. Słucham. Kurwa mać! Nie no, kurwa, Karolinki w sto pięć się nie spodziewałem. Siema! Ski na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewien.
Ja w niego uderzyłem?
Dobra.
To jeszcze.
O kur... teraz to jest sypnięte.
No wyfarmiłem tego.
Dobra, trzymaj kciuki. Robię!
Dobra. Tylko nie wyjeb się.
Okej. O kurwa. Stary Amogus normalnie!
Pewno domyślacie się, kim jesteśmy i co robimy. Dzisiaj chcemy obnażyć to, co się dzieje w naszym kraju. I kto jest odpowiedzialny i niekarany za swoje przewinienia. Właśnie kończy się napad na bank Fleka. Przy Mission Row, właśnie w tym momencie. Dzisiaj jest wasz dzień, obywateli, zwykłych ludzi tego miasta, aby coś zrobić. W banku właśnie wasze ciężko zarobione dolary zbiera Erwin Knuckles z całą swoją k***ną.
Co to kurwa jest?
Dzisiaj pomożecie nam go schwytać. Schwytać go żywego. Powtarzamy, żywego. Mamy z nim do porozmawiania. Drogi Carbonara już pewnie się zastanawia. Skąd wiemy, że to oni? Bo przecież mają maski. <laughs> My wiemy wszystko.
Co to kurwa za film?
I Departamencie Policji. Dzisiaj za waszym pościgiem, za Erwinem może jechać troszkę więcej chętnych na przejęcie Erwina. Więc wybaczcie. Nagroda za ujęcie żywego Erwina to dwadzieścia milionów dolarów. Ale, ale, musicie go złapać humanitarnie, żywego, użyć agresji, tylko w obronie własnej. Inaczej nasz kontrakt nie będzie obowiązywał. Musicie go dostarczyć na szczyt Mount Chiliad. Kontrakt obowiązuje siedemdziesiąt dwie godziny. Niech zacznie się zabawa. <laughs>
Na chuj mnie do środka brałeś, jak takie rzeczy żeś narobił!
Stary, ja kur... mam cały czas ten obrazek teraz przed sobą.
Dobra,
Kurwa, miałem jakieś zdjęcie randomowe, stary.
Dobra.
Niech tam jadą.
Jakby cię przeszukać mieli.
Chuje, za mną się cztery fary rzuciły po tym twicie!
Cześć, musimy się spotkać i porozmawiać. Ważna sprawa. Spotkajmy się na Mount Chiliad, okej? Za pięć minut.
Jasne, jasne, no całkiem normalny telefon, więc chyba ja, możemy się spotkać, nie? No chyba nie będzie z tym problemu, no nie?
Ta, no ta, no chyba myślę, że nie.
No, tym bardziej, że z moim korumpem i przyjąłeś amunicję długo ode mnie, nie?
no ta, no ta, no ta.
No, chyba A słuchaj, a... To, dobra, słuchaj Grzechu, ale dziesięć baniek dla mnie.
Dobra.
No dobra.
Już dzisiaj ich raz rozjęcie. Dobra.
Czy ty widzisz, jak ja wyglądam?
O kurwa.
Zakszot Marko mnie od dziś, mówię ci.
Słyszę, że to pop?
Naszą domeną są dominowane psy. Lecimy tutaj sobie challengerem. Szef policji jest tu bozerem. Jego fura nieźle sobie leci. Zachowuje się auto dla dzieci. Skręca, hamuje jak poje. Wsadzę za kółko aż swoją mamę.
Dobra, dobra,
Siedzi z tyłu mini, mini Mike. To jest kujczak metr pięćdziesiąt, tak. Siedzi mały sobie za sterami. My gadamy tutaj z widzami.
Bandzioran, pięć giftów!
Widziałem niedawno ktoś se kupił kota. Zapierdala fura, wjeżdżamy na górę. Zrobimy pierwszy bank, reszta kończy ze sznurem.
Yy, David,
Let's go!